Siemak, jest ja DajKrzemienia, możecie mnie znać jako Marcin Śliwek, i to I have specjalne ogłoszenie, komunikat dla wszystkich. Być może słyszeliście, że jakiś czas temu obchodziłem rocznicę mojego Twittera, a naprawdę bardzo szczególne. Do tego czasu nie ma jeśli YouTube do miesięcy later, ale to enałsmęt to jest po to, aby to nadrobić jest to. Also to również okazja do świętowania w conko trzydzieści subskryberów na YouTube, jej. Zainspirowani najlepszymi polskimi anime takimi jak Captain Bomb, Orzech Pietrek, Czysio Show, Kejon P L Lektor, Piesek Liesek, a nie tylko, i z pomocą mojego przyjaciela Morza do Robota, będę produkował nowy serial internetowy o nazwie Krzemieniowie. To było jaka w sumowe nie za morze wulgarności sitcom comedy slice of life show z cechami adoracji i zaleti z udziałem gości specjalnych takich jak Grzegorz Obama, a nie Halama, ten gopiowy Tomek Nietnik jeśli to możliwe, Tai Chi One, Zomikowy Zomikbox nawias jak Zomika Lobo Kasia Barwicka po nawiasie, Brock Halama a nie Obama, Ola moja rodzina, Wario jeśli to możliwe i Hirasawa a no one else Skejon, on cię uniość, Alvin kropka P L jeśli to możliwe jak inne. Wszystko to stało się możliwe dzięki mojemu przyjacielowi, jak już wcześniej wspomniano. Also, nie tylko. Odpowiedz na mój przypięty post na Twitterze, a być może dostaniesz szansę wzięcia udziału w tym showie. Musi być zgodny z określonym formatem, jak pokazano to, więc bądź podekscytowany i zrób to heheh. Anom gedi igłytyt. Jedyną zasadą to jest Polandball został zbanowany, a bez homoru karaczano w nawias jak Edgelord homor po nawiasie, a ten wtoderowa prostaker, prawdopodobnie więcej to kan. I hope you will enjoy jego premiera w przyszłym miesiącu w wrześniu, bo to świetna zabawa dla całej rodziny. Aktualnie nie wiem, sorki. Nie ma ustalono jeszcze konkretnej daty ani długości, ale może to być około dziesięć minut aprox. Na łypio excuse mnie pójdę obejrzeć Leniochojowo z Grzegorzem Obamą Elonarko.
狂ってみたい。遠い空の下を思うのでしょう。その目と言葉で引き寄せたまるでスパイダーのように。